Siemanko widzowie! To jest już 9. odcinek ze Skywarsów.
Siema.
Ze mną jest dzisiaj Olivier, gra woda.
Chyba jak zawsze.
No. Jesteś obok mnie. Okej, ale pamiętacie, jaki był zlagowany serwer w ósmym odcinku? Znaczy, jo, w ósmym. No w ósmym. Odjęło mi wygrane i tak dalej, ale widzicie, trochę już to nadrobiłem. Mam nawet już więcej monet zabić, ale wygranych nie mam. Mam tylko...
A tak szczerze to was przepraszamy, że poprzedni filmik skończył się takim failem, że gdy my budowaliśmy się na środek, odcinek się skończył i najważniejszy moment akurat przepadł.
I musiałem go usunąć i go usunąłem. Musiałem go usunąć.
Więc
Ale wygrałem akurat tamtą arenkę, nie? Więc wiecie.
za to was bardzo przepraszamy.
Znaczy...
Czemu się to nie rozpoczyna?
No. Ej.
To chodź, wychodzimy, dawaj, wychodzimy.
Coś się zladziło, coś się...
Dawaj, to jeszcze raz idziemy.
Dobra.
Chcesz? O, dobra. Jest na tej samej arence.
Jaki lag.
LOL!
Jaki to jest lag.
Nie no, chodź, wychodzimy, bo tak to my nie będziemy grali. Czekaj, spróbuję to.
Zrobię krótkie cięcie, bo nie wiadomo jak z tymi arenkami. Witajcie po krótkim cięciu. To cięcie musiało być, bo nie wiem dlaczego, ale S1 się tak zlagowało.
W ogóle arenki nie chciały wchodzić.
No właśnie.
Jak byliśmy na arenkach, to nie chciały się zaczynać. Tak.
Nie chciało odliczać, a jesteśmy na S2 i od razu. Tylko że to jest mniej ludzi i dłużej się czeka.
Tak. Tak, tak.
No nie, to mnie się już nawala. No.
Fuck!
Robię krótkie cięcie i będziemy się widzieć po krótkim cięciu. Witam po krótkim cięciu. To jest kolejna arenka. I zobaczymy, jak tym razem wyjdzie, nie?
Może dzisiaj, może teraz wygramy, ale na kamerze.
Hop, hop.
Nasze szczęście to wiesz.
Z naszym szczęściem to możemy poczekać trochę.
No, zanim nam się poparci, to...
Zanim nam się pofarci, to ruski rok minie. What the fuck?
Ruski u Rusków.
Kur...
Zginąłeś.
Ale ten koleś miał Ender Perłę stałą. Miał kupioną zapewne.
A skąd wiesz, że stałem?
No bo ej, przed chwilą grałem z tym kolesiem na arence, też miał Ender Perłę.
A to pewność jo. To już masz większe dowody. Naprawdę. Wyrywaj śmietana 13. Ej, koleś się nazywa Śmietana 13 i skin pana Śmietanki. Ha!
Ej, weź.
Ho, ho! Jak go zepchnąłem! Szkoda, na nagraniu zobaczysz, jaka akcja z nim mam. Na nagraniu, nie?
No.
To w ogóle byś widział. On już chciał do mnie skakać, a ja go jeszcze z jajek, nie?
No wiem, to takie fajne też są te, jak tego. Jest. Ja ostatnio koleś do mnie skakał, nie? Z takiej platformy, nie? I tego, i ja go miałem 16 śnieżek, cały stak śnieżek. I tego, i strzeliłem do niego tymi śnieżkami, nie? I jego to odbiło i poleciał w dół, nie?
No on właśnie już leciał w dół, ale na swoją wyspę, nie? Więc wiesz, lipa trochę. Jakby spadł. O, jaka baja.
No.
To już fajniej by było. Koleś się spycha. Ale akcja na tej arenie. Ej, ten śmietana, jeszcze jeden i ja. I tylko ci są.
No.
Kto wygra? Oczywiście RAMIREX.
Ja tam nie patrzę na tą tego, na tą liczbę osób. Napierdzielam we wszystkich.
Lul, on miał odrzut jeden i mnie odepchnął.
Spadłeś?
Nie, ale prawie. Na jednej z części platformy na... Dobrze, że miałem tego. Wow.
Zgadnij, jaki koleś ma nick.
Nie wiem.
Sznela.
Ja?
Sznela.
O, ej, o, motherfucker.
Masz... Tak.
Śmietana na mojej wyspie. I tu, śmietanka. O! Śmietanka wygrał. Dobra. To wbijam na kolejną arenkę.
Siema.
Czekaj, kolega do mnie pisze, ale okej.
Pewnie, nie. Szukam śmietany. Jest śmietana, nie ma śmietany. Co ma arenka? Jest śmietana, kurde, trzeba go zrozumieć.
Ej, Śmietana, wiesz dlaczego Śmietana ze mną wygrał?
Czemu?
Bo mnie odrzucił drewnianym mieczem odrzut jeden. No nie, no mój kolega do mnie pisze. Takie, tak.
Ej, to powiedz mu, że nagrywasz teraz.
1.
Taka to jest spory ta akcja. No on nie dzwoni, tylko pisze cały czas.
Hop, hop, pyk, pyk. Dobra. Petardami strzelają, nie wiem po co.
Ej, wiesz, że ja nie mam czym się bronić, tylko śnieżkami. Ej, no jesteśmy obok siebie.
Kobiety bied ci mogę dać, bo ja mam żelazne.
Czekaj, ja sobie zrobię.
Wylej sobie wodę.
Oczo.
Żebyś nie spadł, jak się będę do ciebie budował. Pem, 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 pem.
Tak.
Ale ludzie się pozabijali? What the fuck, no wiedziałem, że mnie zepchnie, no jaka ciota, nie.
Ja pierdzielę. A ja skorzystam z twojego mostu. Dzięki. Jakiś kielek cię zabił.
Ej, ile jeszcze minut zostało do końca nagrywania, żebyśmy się zdążyli?
7 do końca.
No.
To tak 2 minuty 40 minut, nie?
2 minuty i 40 sekund, no nie wiem.
Ojej, sorry. To zlamiłam sprawę.
Nie wiem.
Ciekawe, czy wszystkie skrzyneczki wziąłeś. Pewno ja.
Ja wziąłem.
Kielek. What the fuck? Co za śmietana głupia? Co za śmietana?
Zabił cię?
Zabiłem! Zabiłem, tak! Zabiłem go.
O, widzę go. Jest przy mnie. Tak patrz.
Hehe. Powiedz mu, że RAMIREX gada, że gul mu skacze.
Hehe. Ciota.
Po gul mu skacze pewno.
Ile jeszcze zostało osób?
Jeszcze 3 osoby, a ze mną to 4.
Dobra.
Ja jestem taki pro. Dobra, mówię. Ej, ten kielek, co cię zabił, chce mieć ze mną soj.
Że
O. Ja napisałem tak, bo ja go oszukam.
<laughs>
Wiem, to jest trochę chamskie z mojej strony, ale muszę pomścić Oliwiera.
Jaj.
Gdzie on jest? Gdzie ty?
A niektórzy ludzie mają na tym serwie taką taktykę, nie? Że pokazują sojusz, a potem się zabijają, nie? To jest taka głupia taktyka.
No.
Mój kuzyn właśnie w powietrzu.
A!
Widzicie?
No nie, on tego, on TNT. Dobra, to arenkę włączyliśmy, to...
Dębiewski jest.
Dobra, okej.
Obok mnie.
Jest 9. minuta, a mamy limit 10. To
Nie wiem.
10 mamy limit.
To najwyżej zrobimy tak, że jeszcze jeden odcinek nagramy dzisiaj.
No, jeszcze raz.
I dokończymy tą arenę, nie? Bo ja nie wiem.
Bo nie dokończymy, pewno w trakcie areny będziemy musieli się żegnać.
No.
No ale chociaż...
Kończymy.
Ej, ale chociaż się pożegnamy.
To zdążymy i może dzisiaj.
No właśnie. Tym razem może zdążymy.
Dobra, koleś się zepchnąłem z mapy.
Może już nie będą takie lamy. Nas.
Hej, koleś napisał do mnie, ej, jak? Jak go zepchnąłem.
Ej, ludzie.
Co?
To jest 55 sekund, więc nara do następnego odcinka. To